Panie trenerze, witamy po świąteczno-noworocznej przerwie. Proszę powiedzieć, jaki to był dla pana okres? Spokojny, czy gdzieś tam z tyłu głowy były myśli na temat rozpoczynających się dzisiaj przygotowań i całej rundy wiosennej, która jest przed nami?
Przede wszystkim wszystkim kibicom chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku i żeby GKS Jastrzębie prezentował się dobrze i żeby kibice byli z naszej gry zadowoleni. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy mojego spędzania czasu wolnego, no to przede wszystkim wspólnie tutaj z prezesem i wspólnie z dyrektorem byliśmy cały czas w kontakcie, spotykaliśmy się na bieżąco i załatwialiśmy wszystkie bieżące sprawy dotyczące drużyny. Pracowaliśmy oczywiście nad zawodnikami, którzy mogą wzmocnić nasz zespół i którzy mogą dołączyć do naszego zespołu. Oczywiście tak samo przygotowanie planu całego przygotowań. Nie było tego czasu wcześniej zbyt wiele, ponieważ to był bardzo krótki okres. Teraz można było się lepiej zapoznać z całą kadrą zawodników i z wszystkimi rzeczami, które jak funkcjonują w klubie.
Przed nami bardzo ważne i bardzo trudne kilka miesięcy, jeśli chodzi o utrzymanie w pierwszej lidze. Sytuacja w tabeli jest trudna, ale nie jest bardzo zła. Dalej wszystko jest w naszych nogach i głowach.
Przede wszystkim powtórzę to, co powiedziałem na początku. Ja jestem bardzo świadomy sytuacji, w jakiej przyjmuje zespół, natomiast ta przerwa dwumiesięczna i ruchy, które planujemy zrobić w drużynie, pozwolą nam się dobrze przygotować do tej drugiej, do tych 15 spotkań, które zostały. Wiemy, że mamy 15 meczów, w każdym musimy zagrać o pełną pulę, jeżeli chcemy na coś liczyć. Natomiast nasz cel jest taki, mój osobisty jako trenera, żeby poprawić znacząco średnią punktową i żeby zespół prezentował się przede wszystkim skuteczniej w tych meczach, które pozostają.
Jak będzie wyglądało te 7 tygodni, które pozostały do rozpoczęcia rundy wiosennej? Dużo ciężkiej pracy przed zespołem?
No jak zawsze w okresie przygotowawczym jest więcej pracy niż normalnie, no i to jest normalna sytuacja. Pierwsze dwa tygodnie spędzimy tutaj na własnych obiektach, kończąc ten okres sparingiem z GKS-em Katowice w Katowicach. Później udamy się na obóz na tydzień do Kamienia. I oczywiście zaplanowane są sparingi. Mam nadzieję, że pogoda i inne pozasportowe rzeczy pozwolą nam zrealizować cały plan i w takim rytmie będziemy się przygotowywali do tej rundy.
Na koniec troszkę bardziej ogólne pytanie. Jak chciałby pan, żeby GKS Jastrzębie prezentował się pod pana wodzą i jaki grał futbol?
Przede wszystkim chciałbym, żeby to był skuteczny futbol i żebyśmy byli skuteczni w działaniach defensywnych, w działaniach ofensywnych i szczególną uwagę chcę zwrócić na fazy przejściowe, fazy przejścia z obrony do ataku i z ataku do obrony. To będzie taki główny nacisk do poprawy. Miałem okazję zapoznać się szerzej w tym momencie ze wszystkimi statystykami. Miałem możliwość obejrzenia więcej meczów niż przed podjęciem tej pracy. Także postawiłem w głowie sobie swoją diagnozę tego zespołu i czego będę wymagał. I na pewno te fazy przejściowe będą takim elementem, nad którym będziemy szczególnie pracowali.
Na dwa, na dwa, na dwa. Miłosz, nie bawimy się. Skoncentruj się tylko na robocie. Podanie, przyjęcie i chodzi piłka po trawie.